Hello. Hello. Give me five uh, five dollar and I um I I write your name, nickname on uh, my boobs. Give me ten dollars and I zrobię ci lach.
Tego Among Usa z wami. Zrobię tego Among Usa z wami, no ale jak widzę ku... Olaczkę i Menders, to mnie chuj strzela, no i nie chce mi się grać. Jeszcze ten pier... mokry suchar. Naprawdę, gdybym miał jedną kulę, to bym ich ku... ustawił, wiesz, w rządku i tak dalej. Panowie, no ja bym zagrał, ale z tą ku... Bruce'em, jak mam grać, no to niech mnie chuj nie będę grał, bo go nienawidzę.
Nie na ciebie!
Proszę, opowiedz proszę.
nie na, nie na ciebie, nie! Nie, serio. Po, powtórzę, powiem to jeden raz w życiu, kurwa. Bruce, Bruce.
Ej, on ma rację, wiesz co jest najgorsze?
On oszalał?
Remek, on ma rację.
On oszalał? On oszalał?
Nie, wie, wie, wiesz, Kazan, co jest najgorsze?
No ja tego nie wiem. I, opowiedz mi o tym.
Że, że on mi zniszczył życie i karierę sportową.
Ale dlaczego ty zagrałeś na zero na niego?
Gracze, mógłbyś pozdrowić Aleksandra tutaj, żeby się nie poddawał, żeby grał dobrze?
Aleksander, e, e, przebrana Ari cosplayer, <laughs> pozdrawia cię serdecznie, trzymaj się, walcz dzielnie i po prostu nie odpuszczaj, nie ma szans, nie odpuszczaj!
A po...
Chciałbym, naprawdę chciałbym jego kapelusz. Chcę jego kapelusz, chcę jego kapelusz, gdzie on jest? Chcę kapelusz, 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 kur...
Hey,
Chcę kapelusz, kapelusz, kapelusz! Chcę kapelusz, bez kitu, chcę kapelusz. Chcę kapelusz, bo taki kapelusz, iha, motherfuckers!
Wysocki, może ty już nie pij. Wysocki umiera jakoś.
Real Madryt Wysocki.
Ej, kurwa, proszę przestać tak mówić.
A czemu, co, boli cię to?
Ci w pysk, Darut, chuj w pysk.
No weź! O kur... Ja pierdolę. Zawsze to samo, kurwa.
O, o kur... Zżygam się!
Nie, jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką tu widziałem.
Ja jestem najpiękniejszą.
Tak, kur... jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką tu widziałem, dokładnie tak. A co? Co, jest jakiś problem? Hej! No właśnie, że zostajesz w d***o, kur... co?
Ej, ej, ej!
A właśnie, że hej! Co kur... Twoja mać.
Sorry, kurwa, sorry, przepraszam, przepraszam.
Dobra.
Zauważyłam, że wielu streamerów bardzo dużo zarobiło donate'ów dzięki mnie, ponieważ w treści tych donate'ów jestem ja, jest docenienie widzów, mówią, że wolą dać im niż mi. W związku z tym uważam, że skoro to jest moja zasługa, to powinnam dostać od tego procent.
Ej, wiecie, co mi się przypomniało? Że Next C S G O, ten co na Twitchu teraz ma z dziesięć tysięcy subów, on w Kubano lizał się z gejami. Lizał się z gejami w Kubano w Warszawie. To było w ogóle po... I on teraz ukrywa, że niby jest hetero. To jest w ogóle dziwne. Ale taka jest prawda, serio.
Overpow jest chyba kur... najnormalniejszy z tych wszystkich ludzi kur... w Twitchu. On ma kur... wyjebane, on jest takim guciem Lola. Normalnie ma w p... wszystko. Nawet jak mu powiesz, że, że chuj w dupę czy coś, to on ma drugiego dnia wyjebane, a nie, że później będzie chciał cię zniszczyć czy coś.
Ojej, jak to jest Witold Tackiewicz? Ale pozdro, pozdro.
Informacje, że coś dzieje się w Katowicach, nie wiemy co. Zobaczmy.
Straciłem, straciłem dźwięk, więc po prostu machnij. Dajcie znać, jak będziemy na żywo. Panowie, jesteśmy już z tego co wiem na żywo, chociaż trochę technologia mnie zawiodła.
Jestem kurwa jeba! Po mi się w dupie szmato, wiem o tym kurwa jak dobrze nie. Jestem po kurwa Kamilek, o będzie dobre! Najpierw jeszcze jaką znam, nie wiem jak ta, i za to słońce, wszystkie nocy są samotne i...
Menders, k***a, jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem, jeszcze dziesięć minut, zostaw tą barkę.
To nie ma... Nie śpiewaj religijnej k***a piosenki, jak jest karminet do chuj.
Ale to co?
Ale nikt już nie śpiewa.
E, według mnie Mela jest do jebnięcia, naprawdę, ja bym ją jebał w chuj. I nie żartuję teraz. Możecie, możecie ten, patrzcie, no tak o, jakbym miała make-up, to...
Teraz nagle, że O G Q... O kurwa!
Ja od liceum nie dostałam żadnej walentynki. Co robisz na walentynki? E, chcemy organizować coś takiego, że widzowie będą mogli drugiemu widzowi wysłać walentynkę. Aha, no nie, on pytał, o streama pytał! Czy nie? <laughs> On o streama pytał! Czy jestem debilem? <laughs> Aha, to był ten cały ris. <laughs> Tak, to działa! No nie wyśmiałam go.
No właśnie.
I emocje puszczają. Przepraszam, wypiłem troszeczkę i, i emocje puszczają.
Dobrze, No dobra, rozumiem. Brusiku, rozumiem.
No
Kamera! Wchodzi meduza!
Ale mi stoi teraz.
Szeroka bluza, ziomek to cię pluje, coś są ty p***. Chcesz na to ty kurwa jesteś pała! Ty kurwa p***. Ty stoisz tutaj i masz prze***. Ziomek sprawdzaj, cała sala, ta kurwa ma stąd! Już ty
Pruję się kondom! Jestem ja, posłuchaj tego mordo! Patrzcie dalej, B M W! Słuchaj ty k***a, dla ciebie fuck you! Słuchaj pancerz, dla tamtej k***y nawet nie zatańczę! Wkurwa się, tamta k***a się p***ła grę! Ja się nie zmienię, chcecie roz... zaproście mnie na scenę! Zwykły chłop z podwórka, wypi... została tamta k***a. Dziękuję, Explo!